Niech rząd ludowy wprowadzi stan klęski żywiołowej, wołali jeszcze niedawno agenci bobrzych band. Wybory ludowe pokazały jednak, jak grubymi nićmi była szyta ta intryga. Sprzymierzeni z reakcją powodzianie w ogromnej części odmówili głosowania na marszałka Komorowskiego. W gminie Wilków dokonano licznych zbrodni oddania głosu na Jarosława Kaczyńskiego. Powodzianie reakcjoniści pokazali, że nie dorośli jeszcze do demokracji. Obywatelską odpowiedzialnością wykazali się natomiast pensjonariusze zakładów karnych i aresztów śledczych. osiemdziesiąt procent. Taki wynik uzyskał marszałek we Wrocławiu na warszawskim Mokotowie. Niewiele gorzej było w innych miastach. W skali kraju ponad siedemdziesiąt pięć procent więźniów poparło postępowe siły demokratyczne reprezentowane przez niezwyciężonego marszałka Komorowskiego. Tak duże poparcie świadczy o efektywnym procesie resocjalizacji opartym na codziennej lekturze Gazety Wyborczej oraz nieograniczonym dostępie do postępowych stacji takich jak T V N czterdzieści osiem. Miłość do partii i jej członków po raz kolejny sprawiła, że w zakładach karnych demokracja zwyciężyła podwójnie.